Witam, kłaniam się Wam już po raz czwarty. Teraz będę prezentował magnetofon Tandberg TD20A. Maszyna bardzo solidnie skonstruowana, oczywiście na duże szpulki, przepiękna, bardzo ładnie również zaprojektowana. I zacznę od informacji tego rodzaju, że to jest magnetofon w wersji profesjonalnej, to znaczy dwuśladowy, właśnie z takimi specjalnymi dwuśladowymi głowicami oraz z dwiema prędkościami 19 cm na sekundę oraz 38, czyli tak zwaną małą studyjną. To oznacza, że magnetofon jest w tak zwanej wersji HS, tak to się nazywa. Kiedy magnetofon do mnie dotarł, miałem z nim szereg rozmaitych problemów, wszystko było rozregulowane. Mimo że sprzedawca zapewniał mnie o świetnej jakości magnetofonu, serwisie i nie wiadomo czym jeszcze. Okazało się, że azymut rolki dociskowej był nieprawidłowy, siła uciągu za słaba, wskutek czego taśma zjeżdżała z toru, wszystkie trzy głowice były rozregulowane, nawet głowica kasująca, szereg regulacji trzeba też było zrobić w środku. Potem okazało się, że część elektroniki tego magnetofonu również jest w kiepskim stanie, bo jest skorodowana i mój technik, do którego mam pełne zaufanie, musiał naprawdę szereg różnych zabiegów cierpliwości i wytrwałości włożyć, żeby magnetofon przywrócić do dawnego, pierwotnego stanu. Ale udało się i udało się naprawdę znakomicie. Ten magnetofon, jak już wspomniałem, potrafi nagrywać i odtwarzać z jakością, no, wręcz profesjonalną. Jak już zapewne zauważyliście, ma całkiem skomplikowaną paletę sterowania. Będę teraz po kolei starał się wyjaśnić co do czego. Otóż widzimy przede wszystkim takie piękne kwadratowe przełączniczki. Ten pierwszy służy do wyłączania i włączania magnetofonu. Ten drugi ustala prędkość, tutaj w tym wypadku pomiędzy 19 a 38, to oczywiście w centymetrach na sekundę. Ten trzeci służy do ustalania siły naciągu dużych i małych szpul. W tej chwili są założone duże szpule, 10,5 cala. Output left i output right, pokrętła, którymi można regulować poziom. I tutaj bardzo ważna uwaga.
Zobaczcie, co się dzieje. W momencie, kiedy ruszam tymi pokrętłami, wpływa to na pracę wskaźników. Czyli może się tak zdarzyć, że jeżeli one są źle ustawione, ktoś o tym zapomni, gotów sobie pomyśleć, że taśma jest źle nagrana. To jest magnetofon zaprojektowany dla bardzo, myślę sobie, świadomych użytkowników. Sterowanie nim jest wbrew pozorom bardzo przyjemne, ale w momencie, kiedy się rozpozna kilka właśnie takich pułapek. Magnetofon nagrywa bardzo dynamicznie, można więc zderzyć się, spotkać z takimi taśmami, które są nagrane nawet do plus 3 dB, a mimo to brzmią świetnie, bardzo głośno, masywnie i nie słychać przesterowania. Poniżej mamy przełączniczki, selektor kanałów lewy, stereo oraz prawy. Oczywiście te kanały są podawane wtedy na oba głośniki. Funkcja sync, która służy jednoczesnemu podawaniu sygnału z taśmy. Słyszycie ją wtedy w prawym kanale, a w lewym słyszycie sygnał źródła. Tak to działa. Przełącznik pomiędzy source and tape, czyli źródłem i taśmą, bardzo przydatny, bo można kontrolować nagranie. Magnetofon, jako że posiada trzy głowice, potrafi w czasie rzeczywistym pokazać, jak nagrywa. Funkcja Edit EQ, która pozwala na ustawienie z dokładnością naprawdę niebywałą, chociażby początku odtwarzania, może też służyć do wyznaczania fragmentów taśmy, które potem trzeba przemontować albo ewentualnie coś trikowo dograć, bo i takie rzeczy również można tutaj robić. Ciekawa funkcja zwalniania hamulców. W momencie, kiedy naciskacie dwa klawisze Stop i Wind, potem trzeba je jednocześnie puścić, wtedy magnetofon przechodzi w pozycję Free. Szpule nie mają żadnego oporu. W momencie, kiedy naciskamy Stop, oczywiście magnetofon wraca do swojego pierwotnego położenia. Gniazdo słuchawkowe, gniazdo mikrofonu lewego i prawego i rzecz ciekawa, tak zwany selektor nagrywania. Zobaczcie, w momencie, kiedy te dwa przełączniczki odciągnąłem do góry, magnetofon nie jest gotowy do nagrywania i choćbyście naciskali rekord nie wiem ile razy i tak magnetofon niczego nie nagra. W momencie, kiedy włączymy choć jeden, magnetofon przechodzi w tryb standby. Ta konstrukcja nie ma pauzy, w związku z tym, żeby uaktywnić nagrywanie, trzeba włączyć je osobno dla lewego i dla kanału również prawego. Pokrętła, które służą do sterowania poziomu nagrywania, tak zwana linia pierwsza, kanał lewy i prawy oraz linia druga, bo to jest rzecz ciekawa, że magnetofon posiada dwie linie, czyli można sygnał zmiksować. Ta linia druga jest dzielona równocześnie z linią mikrofonową. Magnetofon sam wtedy automatycznie rozpoznaje, które gniazda są podłączone, czy tylnie, czy przednie. Do tego jeszcze mamy tak zwany master control, czyli pokrętło, które reguluje poziom głośności całego sygnału, który do magnetofonu wchodzi. Można tutaj na przykład nagrać audycję radiową. No właściwie dlaczego nie? Można nagrywać mikrofon, śpiewać, grać, recytować, robić co się tylko komu żywnie podoba. Do tego jeszcze podkładać jakąś muzykę i wszystko to zmiksować w sposób wcale elegancki, oczywiście, jeżeli komuś chce się bawić.
To jest rzecz ciekawa. Wspominałem, że miałem z tym magnetofonem kłopot, ale sprzedawca nie zauważył, chcę wierzyć w to, że nie zauważył jeszcze czegoś. Mianowicie tego, że to jest magnetofon w wersji HS, natomiast posiada fragment obudowy od wersji SE, to znaczy ze specjalną ekwalizacją. Tutaj niestety tej ekwalizacji nie ma, a jest po prostu zwyczajne wzmocnienie na mikrofon o 20 dB. Mówi się trudno. Żałowałem trochę z początku, ale w momencie, kiedy usłyszałem, jak ten sprzęt nagrywa, machnąłem na to ręką, bo w końcu są to magnetofony bardzo rzadkie. No i ktoś, kto korzysta z rynku wtórnego, siłą rzeczy często idzie na wiele kompromisów. Jeśli kto zainteresowany, to słuchamy muzyki Mikołaja Hertla z takiej specjalnej płyty wydanej nakładem GAD Records przegranej. Wytwórnia GAD Records wyprodukowała dwie płyty w wersji winylowej i kompaktowej z muzyką z takiego popularno-naukowego programu Sonda, kultowego już dzisiaj wręcz. I to jest właśnie muzyka z tego programu, przegrana oczywiście z płyty analogowej. Tutaj głęboki ukłon w stronę tej wytwórni, która takie sentymentalne dźwięki przypomina słuchaczom. Magnetofon znakomicie i błyskawicznie wręcz przewija i ma dosyć długą drogę hamowania. Przy czym ta długa droga hamowania oczywiście jeszcze może ulec skróceniu albo wydłużeniu w zależności od tego, jakie są szpule, ale też jaka jest pozycja tego właśnie przełączniczka, który decyduje o naciągu i o mocy silników. Dlatego, że w momencie, kiedy używamy dużych szpul i tak właśnie magnetofon jest ustawiony, on wtedy jednym z silników dodatkowo jeszcze hamuje. Jeżeli przewijamy w prawo, to lewy silnik w momencie naciśnięcia stop kontruje i to kontruje dość ostro. Logika magnetofonu kontroluje, kiedy ten silnik ma się wyłączyć, bo taśma stoi. Tak to wygląda. Dlatego ta logika sterowania też tutaj jest dosyć, powiedziałbym, złożona. Sterowanie oczywiście jest w pełni, jak to się mówi, miękkie, elektroniczne. Tutaj właściwie jedyna mechanika, z jaką użytkownik się styka, to są te przełączniczki przełączane ręcznie i ewentualnie pokrętełka. Rzut oka na tor taśmy i mostek głowic, zaprojektowany z dość dużą precyzją, trzeba to przyznać. Napinacze są zwyczajne, można byłoby powiedzieć. Nie są podłączone elektronicznie, są to zwykłe napinacze mechaniczne, sprężynowane, sprawują się bardzo dobrze, są proste, ładnie stabilizują tor taśmy, rzeczywiście nie ma z tym żadnych problemów. Głowica kasująca. Oczywiście na wszystkich głowicach są naklejki już trochę nadgryzione zębem czasu, świadczące o tym, że to jest produkt norweski, bo firma Tandberg Radiofabrik oczywiście wywodzi się z Norwegii. Głowica kasująca, specjalny wałeczek, który doprowadza taśmę do głowic, przynajmniej do tych dwóch głowic. Głowica nagrywająca, dość wąska, oraz głowica odtwarzająca, znacznie szersza, w tak zwanym kazis, bardzo potężnym, bardzo masywnym. Głowica Zresztą jedna i druga jest ferrytowa. To oznacza, że głowice są bardzo twarde. Ja rzeczywiście nie znalazłem na nich żadnych wręcz śladów zużycia. Dodatkowe oczywiście prowadniczki. Fotokomórka, która, co stwierdzam też z przykrością, w tym modelu jest najprawdopodobniej skorodowana, bo nie udało jej się mimo starań technika uruchomić. To byłby autostop. W momencie, kiedy tutaj pada światło, światło podczerwone, bo na przykład nie ma taśmy, wtedy magnetofon nie powinien się uruchomić. No, niestety, rynek wtórny, nie zawsze można mieć wszystko. Kapstan, który jest napędzany dość potężnym, właściwie można było powiedzieć gigantycznym wręcz silnikiem. Rolka dociskowa, która jest, powiedziałbym, zaskakująco mała w modelach Akai na przykład albo TEAC, przez niektórych zwanych Tikiem. W tych modelach te rolki dociskowe są zdecydowanie większe. Tutaj ktoś zastosował rolkę dosyć małą. Namęczyłem się dość mocno z jej regulacją, ale ostatecznie się to udało. I wreszcie prawy napinacz. Teoretycznie można ten napinacz pominąć, ale nie warto tego robić, dlatego że taśma dzięki tym napinaczom jest naprawdę bardzo starannie i ładnie prowadzona. Wspominałem, że magnetofon w bardzo ciekawy sposób nagrywa i rzeczywiście tak jest. Za chwileczkę pozwolę sobie to pokazać. Na razie powiem tylko tyle, że ten magnetofon oczywiście nagrywa w prędkości 19,38 cm na sekundę, co w sposób wręcz niebywały wpływa na jakość dźwięku. No i ta jakość dźwięku rzeczywiście jest znakomita wręcz. Tutaj naprawdę się nie ma do czego przyczepić. Jedno, co w konstrukcjach Tandberga jest charakterystyczne, to jest potężny, głęboki bas, powiedziałbym, no wgniatający naprawdę wręcz w ziemię prawie. No i muszę przyznać, że jeden z moich subwooferów naprawdę bardzo, bardzo, powiedziałbym, dobrze ten dźwięk oddaje, a z drugiej strony, kiedy się słucha nieco głośniej, trzeba ten bas wręcz zdejmować, tak dużo go jest w nagraniach. Magnetofon ma bardzo szerokie pasmo przenoszenia, sięgające już bodaj chyba od 14 albo 15 Hz do 34 tysięcy herców. W związku z tym to pasmo przenoszenia jest naprawdę wręcz niebywałe. Zobaczcie, przewija też błyskawicznie.
Otóż to. I tutaj jest właśnie ten mechanizm, który już pewnie zauważyliście. Ja go zauważyłem przypadkowo, też trochę dlatego, że fotokomórka w tym modelu jest niesprawna. Mianowicie, kiedy taśma spadnie, czyli wtedy, kiedy domyślnie ma się zatrzymać, magnetofon włącza hamowanie tym właśnie prawym silnikiem. Dzięki temu ona się zatrzymuje dosyć przyzwoicie, a z drugiej strony fakt, że magnetofon ma duży wybieg, bo naprawdę dosyć długo hamuje. Dla jednych to jest zaleta, dla drugich wada. Dla mnie to jest zdecydowana zaleta, ponieważ posiadam dosyć dużo małych szpulek, 18 cm i mniejszych. I trzeba przyznać, że magnetofon z tymi szpulkami znakomicie współpracuje. Z taśmą nawet dosyć cienką na tych szpulkach nie dzieje się naprawdę nic złego. Rozpakowałem taśmę firmy Agfa Gevaert, na którą za chwileczkę mam zamiar nagrać. To jest taśma profesjonalna. Znawcy tematu już widzą oznaczenie PER 528, czyli już wiadomo, czego po takiej taśmie można się spodziewać. To jest oczywiście egzemplarz radiowy, tutaj przewinięty na szpulkę firmy Agfa, również szpulkę zresztą oryginalną, żeby wszystko miało ręce i nogi. Zakładam teraz tę właśnie taśmę. Korzystam z nabów firmy Akai. Niestety nie udało mi się na razie kupić oryginalnych nabów Tandberga. One są w konstrukcji, trzeba przyznać, bardzo proste. To jest chyba charakterystyczne dla Skandynawów, że oni pewnych rzeczy nie lubią komplikować. Pewne rzeczy muszą być jasne, proste i przejrzyste. Dobrze, mamy więc już naszą taśmę założoną. I w tym momencie możemy podać sygnał. Zrobię to akurat używając w tym celu gramofonu. Proszę bardzo, sygnał już płynie linią pierwszą. Żeby go odsłuchać, wystarczy oczywiście przełączyć pomiędzy źródłem i taśmą. Zwróćcie uwagę, że w momencie, kiedy magnetofon stoi, nawet kiedy stoi w pozycji tape, to mimo wszystko i tak wskaźniki pokazują sygnał wejściowy. Gdyby nacisnąć odtwarzanie, magnetofon automatycznie zacznie pokazywać sygnał z taśmy, po czym wróci do sygnału wejściowego. Nagrajmy. I tutaj zwracam uwagę, że magnetofon podczas nagrywania też cały czas pokazuje sygnał wejściowy, mimo że słuchać możemy albo tak, albo tak.
Nagrało, już zresztą było słychać znakomicie, ale żeby się co do tego upewnić, cofnę jeszcze taśmę. I słowo wam daję, chociaż ten efekt w kamerze i na YouTubie pewnie jak zwykle się zatrze, ale słowo wam daję, że magnetofon naprawdę nagrywa wręcz znakomicie. Ja jestem tą jakością dźwięku zachwycony. Poza tym, że nagranie z taśmy brzmi mimo wszystko jednak potężniej, ma więcej basu, jest bardziej dynamiczne. W momencie, kiedy ten magnetofon sobie sprawiłem i doprowadziłem go do ładu, no to okazało się, że słuchanie ze źródeł cyfrowych już żadnej przyjemności mi nie sprawia. Być może to się jeszcze zmieni, ale powiem wam szczerze, śmiem wątpić. Nie ukrywam, że właściwie pewną wadą, chociaż no właściwie to nie jest wada, a można byłoby powiedzieć cecha magnetofonów dwuśladowych, która użytkownikom może przeszkadzać, to jest fakt, że one są, jak to się mówi, szybkożerne. Oznacza to, że naprawdę zużywają taśmę wręcz w błyskawicznym tempie. Ta taśma się bardzo szybko przesuwa. Ja jeszcze mam taki fragmencik prezentacji dla wszystkich tych, którzy nie zetknęli się do tej pory z magnetofonami dwuśladowymi. I w tym celu już pozwolę sobie założyć mniejszą nieco szpulkę. Wspominałem wam, że magnetofon na małych szpulach, mimo że już nie wygląda aż tak bardzo okazale, zachowuje się również bardzo dobrze.
No i patrz pan, ze łba nie wyszło, no. Jasiu! Jasiu!
To jest?
Kochany, obejrz pan drzwi z tamtej strony. Znaczy, opuść pan pomieszczenie pracownicze. Jak ja zawołam E! E! To pan wejdzie. Jasiu! Jasiu!
Co jest?
Jako mój uczeń kształci się umiał na nauce. Co to jest, mój chłopcze?
To jest rura, panie majster.
Tak jest. A do czego jest dana rura?
Dana rura jest do niczego.
Rura jest do niczego, taśma, obawiam się, też. Bardzo stary egzemplarz Orwo CR50, oczywiście już wszyscy pamiętają. Bronisław Pawlik, Wiesław Gołas i Jan Kobuszewski, słynny kabaret Dudek. No właśnie, teraz pokaz dla tych, którzy nie zetknęli się jeszcze z techniką dwuśladową nagrywania. Odwracam taśmę na drugą stronę.
Jeśli to ja rura,
Otóż to. Strona B w tym modelu nie istnieje. Magnetofon nagrywa tylko i wyłącznie w jednym kierunku, stereofonicznie, wykorzystując w tym celu całą szerokość taśmy. To jest tajemnica tej znakomitej, wręcz prawie studyjnej jakości. I to jest faktycznie standard, w jakim przez lata zapisywało nagrania, na przykład Polskie Radio. I to zarówno w Warszawie, jak i rozgłośnie regionalne Polskiego Radia. Tam stały i do dzisiaj zresztą stoją magnetofony bardzo wysokiej klasy, oczywiście znacznie bardziej profesjonalne jeszcze niż ten, które tak właśnie dźwięk zapisywały. Dwuśladowo w jedną wyłącznie stronę. To oczywiście wiąże się z tym, że potrzebujecie naprawdę dużo taśm. Jeżeli chcecie kolekcję muzyki stworzyć sobie właśnie w systemie dwuśladowym, to pamiętajcie, że taśma ucieka dwu- albo czterokrotnie szybciej niż na magnetofonie czterośladowym. Mało tego, jeszcze nie istnieje strona B. To jest taka bolączka, z którą zwolennicy bardzo wysokiej jakości muszą sobie poradzić. Na sam koniec jeszcze taka wisienka na torcie, jak to już wcześniej bywało, mianowicie prędkość 38 cm na sekundę i fragmencik muzyki Marka Ostrowskiego. Mam nadzieję, że jeszcze w jakiejś prezentacji sprzętu grającego się spotkamy. Póki co namawiam, zachęcam, jeżeli kiedyś będziecie mieli w polu widzenia taką maszynę, a one są naprawdę bardzo rzadkie, na naszym rynku wtórnym także, to myślę, że warto zwrócić na nią uwagę, bo brzmi naprawdę znakomicie. Póki co więc znowu nie żegnam się, ale mówię do usłyszenia.